Dobra, siema, siema. To chcemy zobaczyć, jakie kraje moglibyśmy zwiedzić. Gdzie mi się wydaje, że zrobimy takie małe losowanie. W komentarzu napiszcie, jakie kraje najbardziej lubicie, a potem tak, jaki kraj dostanie najwięcej głosów, tam pojadę. Możecie jeszcze zobaczyć tu. No oczywiście tutaj nie pojedziemy. I tutaj. Tego da, tego nie. Mamy tą to Europę, trochę tu przydzielone, przepraszam. Mamy Irlandię, Danię, Norwegię. Dużo ciekawych krajów, więc mi się wydaje, myślcie mądrze. Kraj, który zwycięży. No i jak mówiłem, będziemy mogli tam pojechać, a jeśli mi się nie uda, no to będzie tak trochę słabo. Będę zbierał pieniądze, więc za jakieś 3 miesiące lub trochę więcej zbiorę na wyjazd, a potem jeszcze zrobimy głosowanko, w jakim miesiącu pojedziemy, albo czy pojedziemy w następnym roku. Dobra, pa!